Prezentuję grupę z Komendy Hufca Jarosław, konkretnie Stowarzyszenie Miłośników Jarosławia, przy którym działa, czy odradza się po maleńkiej takiej przerwie Krąg Harcerski Seniorów, a wszyscy jesteśmy członkami właśnie Stowarzyszenia Miłośników Jarosławia. Chciałam wręczyć z wielkim podziękowaniem za to, co robią harcerze, a imiennie na ręce komendantki Agnieszki, za wielką pracę, za wielkie serce z pracą z młodzieżą, za wychowanie, żeby poszanować mundur harcerski, krzyż harcerski, słowa przysięgi i za uczenie patriotyzmu. W krótkich słowach i myślę, że ta statuetka wyraża nasze myśli, które chcemy przekazać, bo jest to i orzeł w koronie, i wizerunek Matki Boskiej, i jest herb Jarosławia. Druhno komendantko, my się znamy prywatnie, ale w tej chwili oficjalnie. Druhno komendantko, proszę od nas przyjąć wielkie podziękowanie i życzenia dalszego wielkiego serca do pracy z młodzieżą i dalszych wielkich sukcesów.
Bardzo dziękuję. Czuwaj. Bardzo dziękuję, tym bardziej, że twórcę tej statuetki dobrze znam.
Nie powiedziałam, bo przypomniałaś. Projektant, wykonawca, pan Dariusz Jasiewicz, artysta rzeźbiarz z Jarosławia, a na co dzień prezes Stowarzyszenia Miłośników Jarosławia.
Dzięki.